Jest taki kanał, nazywa się Śmieszne Shoty, ultra śmieszne shoty.
Ultra śmieszne szoty, no śmieszne w chuj.
Mnie zastanawia jedna kwestia. Wspomniałem o tym wczoraj na streamie, mianowicie jak to jest, że gdy ja skrytykowałem Górala parę miesięcy temu, publicznie za to, że namawia nieletnie osoby do obnażania się w internecie, nikomu z twórców na YouTubie to nie przeszkadzało? Teraz, gdy przestał streamować regularnie i co za tym idzie, ma mniej widzów, gdy się odpala i ponadto podpadł wykopowi, jest łatwym celem dla was i nagle się wam moralność odpaliła. Tylko gdzie była ta moralność przez ostatni rok? Bo to, co teraz mu się zarzuca, wydarzyło się bardzo dawno. Widział to każdy, ale tylko ja zareagowałem, bo wy udawaliście ziomków, by wam rajdy robił, jak miał dużo oglądających. Czyli to, co mówiłem, że bali się, bo byłem silny na YouTubie. Bali się postawić po prostu i tyle. To albo wtedy nie był taki dobry i nie krytykowaliście go, bo miał po 15k widzów na streamie i się wam to nie opłacało. Nie mieli zysku. Albo teraz nie jest taki zły, wybierzcie sami, nadal najgorzej wy na tym wychodzicie. To są skierowane słowa do wszystkich tam hejterów, youtuberów, którzy teraz kosem mi walą, nie? Na plecy. Jeszcze na koniec pytanie otwarte do waszych zamkniętych umysłów. Nikt nie jest wam po prostu głupio jeszcze tydzień temu siedzieć z ziomkiem na konfie i dyskutować jak kumpel z kumplem, żeby potem na jego nieszczęściu zasięg budować? To jest to, że Boxdel założył konferencję. Boxdel założył konferencję na Facebooku, dodał wszystkich praktycznie youtuberów do jednej konferencji i na jednym czacie na Facebooku wszyscy youtuberzy mogli ze sobą pisać. Były śmieszki, żeśmy jaja odwalali, śmiali my się, żeśmy tam pisali głupoty, nie głupoty. Było fajnie, było fajnie, była atmosfera fajna i też normalnie każdy ze mną pisał. No i wtedy, tak jak to mówię, dyskutowanie jak kumpel z kumplem, tak jak tu Nitro przedstawił. No tak było. A teraz nagle każdy się ode mnie, wiesz, odsuwa, nie? I żeby nikt źle, i tu czytam dalej jeszcze, i żeby nikt źle nie zinterpretował mojego postu, ja od samego początku uważam, że Góral źle zrobił, no okej. Mówiąc niektóre rzeczy w kierunku do tych nieletnich dziewczynek i nadal uważam, że nie było to okej, ale jeszcze bardziej żałosne jest udawać czyjegoś kolegę tylko do czasu, gdy wam się to opłaca. A jeśli mielibyście coś stracić, poświęcić, żeby pokazać, że znajomość jest na dobre i na złe, że to następuje rychłe, rychłe wycofanie, analiza z kim się trzymać i co mówić i znowu oszukiwać siebie i wszystkich dookoła, czyli w tym też widzów. Pozdro kozaki, pobijecie jeszcze wiele rekordów, nabijecie dużo wyświetleń i to się liczy, a nie jacyś koledzy i przereklamowane zasady.
Generalnie Nitro napisał to, co ja cały czas mówiłem. Dla nich się, kurwa, dla nich się liczą zyski, hajs, suby, łapki. A to czy kurwa wybronić ziomka swojego, z którym pisałeś, z którym się kumplowałeś, z którym żyłeś zajebiście, pisałeś o wszystkim na Facebooku, rozmawiałeś. To gdy coś się złego stanie, to swojego ziomka odsuwają, a jeszcze ci dopierdolą. Bo na tym zyskają, bo na tym zyskają, na dojebaniu mnie zyskają. Bo ja bym stracił widzów, moi widzowie idą do nich, jego lubią, teraz moi widzowie wielbią Boxdela, wielbią Palaside'a, wszystkich wielbią, od górala się każdy kurwa odsunął. A oni sobie widzów do siebie przyciągnęli, no zyskali na tym, krótka piła. Próba zniszczenia mnie im się opłaciła. Chuj w kolegów, nie? Najważniejsze są zyski, nie? Tylko to się liczy.